Sobota, pierwszy tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z listu do Hebrajczyków zaczyna się od słów: żywe jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Niektórzy mówią, że to Słowo Boże to jest Jezus, Słowo, które stało się ciałem, natomiast najczęściej interpretuje się to wyrażenie jako objawienie Boże, jako wszystko, co, przez co mówi Pan Bóg do nas. Zwróćmy uwagę właśnie na te trzy określenia, że ono jest żywe, daje życie. Jest żywe, bo pochodzi od Boga, bo jest Słowem Boga, a Jego Słowo daje życie. Daje życie dla nas. Nie tylko daje życie, ale też jest skuteczne, czynne, energetyczne. Można by przetłumaczyć jako takie, które przynosi naprawdę owoc. Że dzięki Słowu żyjemy bardziej, dzięki Słowu przynosimy bardziej owoce. A to trzecie określenie, czyli ostrzejsze niż miecz, miecz obosieczny, oznacza władzę. Władza nosi miecz, jest wszechmocne, jest mocne, ono nie jest słabe. To nie jest jakaś mała roślinka, która jest żywa i przynosi poziomki, ale naprawdę jest wszechmocne. I kiedy w życiu brakuje nam życia, kiedy w życiu brakuje nam owoców, czy nie jesteśmy energetyczni, energiczni, kiedy mamy wrażenie, że jesteśmy bardzo słabi, to, to może to są takie symptomy duszy, która mówi: potrzebujesz słowa, potrzebujesz Bożego Słowa. Masz bardzo dużo ludzkich słów, słyszysz bardzo dużo ludzkich słów, rozważasz nad bardzo dużo ludzkimi słowami, a może tego ci brakuje. Właśnie brakuje ci Bożego Słowa, które jest życiem, które jest owocowaniem, które jest mocą. Psalmista też mówi o Słowie Bożym, nazywa je prawem pańskim, nazywa je świadectwem Pana i mówi na początku, że to prawo pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę, a potem, że to świadectwo jest pewne i nierozważnego uczy mądrości. Pokrzepia duszę. Tam jest użyty taki czasownik hebrajski szuf w formie hifil, który oznacza, że sprawia, że coś, że sprawiam, że, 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 że ty wracasz. Przyczyniam się do tego, że ty wracasz, że się nawracasz. Pokrzepiać duszę to znaczy sprawiać, że ta dusza się jest nawrócona. To słowo czyni, to słowo ma taką moc, że ono pomaga duszy ku temu, żeby się nawróciła, żeby była nawrócona, a kiedy się nawróci, będzie pokrzepiona, będzie umocniona. Nic tak nie daje nam w życiu siły, niż to, co nam pomaga w nawracaniu się. A drugie wyrażenie nierozważnego uczy mądrości. Znowu mamy czasownik hakam, być mądrym, ale znowu w takiej formie koniugacji hifil oznacza przyczyniać się do tego, żeby ktoś był mądry, że dzięki temu, że, że to słowo działa, ty jesteś mądrzejszy. Dzięki Słowu Bożemu jesteś mądrzejszy. Czyli dzięki Słowu Bożemu jestem mądrzejszy i dzięki Słowu Bożemu również jestem bardziej, bardziej nawrócony.
Ewangelia Mateusza opowiada nam o tym, że Jezus powołuje Mateusza. To jest świetne, że, że słowem swoim, słowem właśnie, które sprawia, że ktoś jest bardziej mądry, powołuje celnika, żeby on w życiu po, po, poświęcił się, oddał się rzeczom bardziej mądrym, sprawia, że on jest nawrócony, sprawia, że on zaczyna żyć, że wydaje owoce. Widać, jak w Ewangelii sprawdza się to, cośmy wcześniej mówili, o, o, o niesamowitej sile i owocności Słowa Bożego. Ale zaskakujące jest to, że ludzie tego nie rozumieją, dziwią się, narzekają, dlaczego Jezus je i pije z celnikami. I wtedy Jezus mówi takie bardzo piękne zdanie: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. A więc jestem z grzesznikami, bo lekarz jest z chorymi. I proszę zauważyć, że dzisiaj mamy dwie tendencje bardzo niebezpieczne. Jedni ludzie uważają, że nie powinno się być z grzesznikami, nie powinno się być z ludźmi inaczej myślącymi, nie powinno się słuchać takiej telewizji, czytać takich gazet, dlatego że nie powinno się, bo ty jesteś porządny. To jest jedno niebezpieczeństwo, a drugie niebezpieczeństwo jest takie, że ludzie właśnie są z grzesznikami, ale nie po to, żeby, żeby oni byli nawróceni. Czyli lekarz jest z chorymi, bo chce sobie zrobić selfie czy zdjęcie, czy pochwalić się, ale nie chce ich leczyć, bo uważa, że oni mają prawo do tego, żeby być chorymi. Ja się nie chcę wtrącać, chcę tylko pokazać, że ja jestem z wami. Obie, ob, oba nastawienia, czy obie, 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 oba stanowiska są, są błędne. Trzeba nie bać się drugiego człowieka, nawet jeśli on błądzi. Trzeba nie bać się drugiego człowieka, nawet jeśli on jest grzeszny. Trzeba nie bać się siebie, nawet jeśli jesteśmy grzeszni. W to wszystko trzeba wpuszczać Jezusa, po to, żeby On nawrócił siłą swoją, nawrócił siłą swojego słowa, siłą swojej obecności. Nie bójmy się postawić grzesznika koło Jezusa, nie bójmy się postawić Jezusa koło grzesznika, tak jak nie bójmy się postawić lód koło, koło ognia, prędzej czy później on, on stopnieje, bo Słowo Boże naprawdę ma niesamowitą moc. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.